Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Pamiętajcie, że z kodem Kosior macie plus pięć do wpłaty oraz darmową skrzynkę Milspeka. Oczywiście, drogi widzu, zachęcam na samym początku do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji oraz komentarza, bo to pomoże mi w zasięgach, także serdecznie zachęcam, tak? E, klasycznie otworzyliśmy Milspeka i tutaj no, nie dało nic ciekawego, ale osiemdziesiąt cztery grosze byłyby dla was w przypadku użycia mojego kodu, także zachęcam bardzo serdecznie. E, dzisiaj mamy saldo prawie siedem tysięcy, więc mamy tutaj dużą kwotę do zainwestowania, tak? Do zainwestowania. Więc aby dzisiaj rozgrzać troszeczkę stronkę, e, to zrobię po prostu takie moje klasyczki ulubione, tak? Moje klasyczki. E, I one może nam dzisiaj tutaj coś fajnego zapodadzą. E, więc może tutaj jakaś hyperbestia nam spadnie. Fajnie by było. Ale zobaczymy, zobaczymy. Dołącza nas bot Henry i lecimy, lecimy. Uwaga, na pierwszy odstrzał. Tu dla bota Henry'ego dwanaście złotych, ale to nie jest tak, nie jest tak najgorzej. Tutaj już widzę, widzę, że dwanaście złotych, więc tutaj póki co bitwa idzie na zero, nawet lekki profit jest, ale tu już troszeczkę gorzej, troszeczkę gorzej, ale na szczęście ja tutaj prowadzę. E, tutaj spada mi pięć siedem za piętnaście złotych, więc okej, jest okej, jest okej. Tu Hydra jeszcze nam do, dopomaga, dwadzieścia siedem złotych, dobra, jest fajnie. Super początek, tylko żeby potem nic tutaj się nie spierdzieliło, nie dało botowi i będzie, no myślę, że ponad dwieście złotych na pewno profitu. Tutaj teraz Wanna Try, uwaga, tu mi daje Famasa za dwie dyszki, super, super, dwadzieścia sześć, nawet prawie dwadzieścia siedem. No ładnie, ładnie. Tutaj siedem siedem, no niestety słabo, sześćdziesiąt groszy, no nie o to mi tu chodziło. Z Fire Shocka daje botowi Henry'emu czterdziesiąt siedem złotych, mi czterdzieści trzy. I z Neon Time'a daje mi Neon Ridera za siedemdziesiąt złotych i mamy profit, mamy profit w postaci stu dwudziestu złotych. E, więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Na początek stówkę fajnie sobie tutaj przytulić. Dobra, Lynx leci na pierwszy odstrzał. Ok, tutaj dla mnie dwie dyszki, super. Następny Lynx, kolejny. Tutaj słabiutko, tu słabiutko. Może Rezel się uśmiechnie. Uuu, dało mu stówę. No nieźle. To już, to już chyba pozamiatane. Już po ptokach, już po ptokach myślę. Chyba że Fast Attack jeszcze się uśmiechnie, tutaj z procentami, chociaż wątpię, nie, raczej mało prawdopodobne. Nie, słabiutko. Tutaj już Ryan wygrał raczej, tak? No niestety, no nie zawsze może być kolorowo.
Tutaj mi za czternaście złotych coś dało. Tutaj słabiutko. No chyba, że tutaj by dało coś za stówę ponad, ale to jest mało prawdopodobne. Tu mu jeszcze daje trzy dychy prawie. Nie, to już jest przegrana bitwa. No niestety, nie tym razem, nie tym razem. No, ile by tu wyciągnął? Dwie stówy, dobra, tam nie będziemy narzekać na coś takiego, nie będziemy narzekać, tak? Więc może być ciekawie, może być ciekawie. Dołączył do nas Gitobiat, Gito, Gitobiat, okej. Bardzo fajny awatar, podoba mi się. I z kałacha leci nam nic, nic totalnie ciekawego. Może z M cztery coś ciekawego wyleci. Okej, dla niego trzydzieści cztery złote. No ładny dla niego początek, ale spokojnie, my się odkujemy zaraz. Zaraz się odka-, odkujemy. Cztery dychy ma z przodu. Mi tu A W P spada za dyszkę, więc dwie dychy jest z przodu. Ma dwie, dwie dychy więcej ode mnie. E, no i już trzy dychy z powrotem. Ale spokojnie, mamy jeszcze parę skrzynek przed nami. Zaraz wszystko może się odwrócić. Tak naprawdę jeden dobry drop, e, i, i, i po prostu wyprzedzamy go, tak? Tutaj raczej z tych A W P Master się nie spodziewam niczego. Może ten Dodge, może ten Dodge się uśmiechnie do nas. I uwaga, co to jest? osiemdziesiąt cztery złote, ładnie, super, super. No to jak, tak jak mówiłem, jeden tak naprawdę drop tutaj może dużo zmienić, ale, ale to dalej nawet bitwa nie jest na zero. Tutaj M K spada mi za pięćdziesiąt siedem, ale to dalej, dalej nie to. Dalej nie jest to, co bym chciał. Kolejna M K spada. trzydzieści trzy złote. No niedobrze, no niedobrze. Może Water Elemental mi jeszcze spadnie? Okej. Okej, okej, jest okej. Jeszcze Garden Party i Fusion przed nami. O kurde, ale mu dało sto pięćdziesiąt złotych. No nieźle. No nieźle, no nie gadaj, że on to wygrywa. Wygrywa to pewnie. Kurde, jeszcze tą A W P jakby mu nie dało. Jakby mu nie dało tej A W P, to byłoby naprawdę przepięknie. Nie ma co pierdzielić się w tańcu. Lecimy grubo. Albo grubo, albo wcale. No i dołączy do nas bot chat. Uwaga, pierwsze kosa! sześćset dziewięćdziesiąt dwa złote. No i mamy to. Szkoda, że nawaja, ale mamy kosę. Pierwszą kosę mamy w dzisiejszym odcinku, więc jest pięknie. No nie może być lepiej. Jest przepięknie. Jeszcze przed nami sporo skrzynek. Może jeszcze tutaj nam jeszcze coś doprawić. Tu sześćdziesiąt dwa złote. U niego osiem dyszek. Mi się wydaje, że z palcem w dupie zrobimy tutaj ponad tysiaka. Yy, zobaczymy, co tu jeszcze. Shelly, jaki drop. Ulala. Ale robi się niedobrze. On tutaj nieźle dropnął. dwieście osiemnaście. Tak naprawdę to jeden dobry dro-, drop dla botchata i będzie nieźle, niezła sraka. Niezła sraka może być.
Bo to tak naprawdę przed nami są najgrubsze skrzynki, tak? Yy, najgorzej ten Mecha Industries, nie? Jeżeli by wyleciał mu ten Factory New, to, to już byłoby po bitwie. Byłoby po bitwie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Yy, tutaj ładnie dla bota Chada pięć dyszek. Okej, okej. Może Primary? Okej. Tu ładnie mi dało dwie stówki chyba. A nie, pięćdziesiąt, dobra. Myślałem, że to Factory New. Party Mix, uwaga, tutaj dla niego. Uuu, prawie stuwa. Dobra, lecimy, lecimy, Traitor. Słabiutko. No i Mecha Industries, Mecha Industries. Dobra, teraz trzymam kciuki, uwaga. Dobra, mamy to, nawet lepszy stan. dwieście pięćdziesiąt osiem złotych, ładnie. To była bitwa banger, tysiąc osiemset dwadzieścia trzy złote. Przepięknie, przepięknie. Nawet nie wiem, co mogę powiedzieć. Robimy coś podobnego. Skoro wygraliśmy teraz taką kasę, to po prostu zrobimy e, coś podobnego, tak? Też za koło pięćset złotych, nawet ponad pięćset złotych, pięćset sześćdziesiąt pięć. I dołącza do nas znowu Gitobiad. Chyba chce być oskubany z pieniążków, no ale może, może mu akurat dano i ładnie zaczął. Hyper Bestia dla niego osiemdziesiąt złotych, ale to spokojnie. Tutaj jeszcze mamy osiem skrzynek przede mną, przed nami. I uwaga, Rich, tutaj ujujuj, dla niego dało. No niedobrze się robi, już się mi nie podoba. Ale tu, o, ładnie mi dało. sto siedemdziesiąt trzy złote, dobra. Dobra, no tak mniej więcej na, na, na równi jesteśmy. On może ma troszeczkę więcej ode mnie. Chociaż nie wiem. Tutaj mam tak, osiemdziesiąt, sto czterdzieści, no sto sześćdziesiąt. Nie, dobra, to ja mam profit. Dobra. Prowadzę to. Fajnie by było, jakby jeszcze coś tutaj mi zapodało. Ale tutaj słabo z tego Ocean Dream. Może Melody? Uwaga, uwaga. Uuu, dobra, jest ok. A nie, dla niego. Ale dobra, nie, dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest chyba na zero. Jest na zero, tak? Nie wiem. Dobra, wygrałem to na pewno już. Dobra, jest ok, uff. Uratował mnie ten Galil, uratował mnie ten Galil. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Eee, coś bym tutaj zmienił, coś bym tutaj zmienił. Lecimy tak samo. Po prostu nie ma co się zatrzymywać i trzeba robić ciągle to samo, tak? Ta, ta taktyka na e, dodawanie skrzynek po kolei naprawdę się sprawdza, tak? Dołącza znowu do nas Gitobiat. Nie wiem, o co chodzi, chyba, chyba chce mnie oskubać. Ale ładny drop na początek poleciał. Trzy dychy ma przewagi już sto sześćdziesiąt, więc robi się groźnie. Ale tu Robo mi daje Asimowa. Już tutaj troszeczkę lepiej, ale tu też mu ładnie dało. Oj, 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 sześćdziesiąt trzy złote, niedobrze, niedobrze. Robi się niedobrze. Naprawdę. Chyba że mi kosa spadnie kolejna, to byłoby pięknie. Knafido, uwaga. No i słabo, słabo. Może smart move, może smart move, uwaga.
Okej, to dla mnie ładnie. Co? To naprawdę kosztuje sto czterdzieści pięć złotych? Ja nie mogę. Nie wierzę. No nie, to już jest przegrana, no. Chyba żeby mi glowsy wypadły. Albo tego speciality, ale też słabo tutaj, żeby coś mi raczej wypadło. No, niestety, ile tutaj jest? No, prawie tysiak? Prawie tysiak, no osiemset złotych. Więc dwieście złotych przewagi, no. No dobra, no. Nie ma co, nie ma co ubolewać, nie ma co ubolewać. Yy, trzeba trochę troszeczkę zwolnić tempo. Zrobimy taką za sto piętnaście bitwę. Dobra, bot Jerry do nas dołączył. I Azurę na pierwszy odstrzał. Okej, dla mnie, ale to tak słabiutko, dwa złote profitu to, to, to jak nic. Okej, tutaj z uspa ładnie mu dało, trzynaście. Następny Glock, u, tutaj znowu dla niego. Więc ładnie, ładnie dla bota leci, ładnie dla bota. Szkoda, że nie dla mnie. Zamieniłbym się z nimi, <laughs> z nim z ro-, rolami. Tutaj dla mnie Galil, ale on chyba nawet nie drogi. Nie, to, to słabo. Słabo to widzę. To tutaj dla niego Evil Daimo, to też nieładnie. Może Globus się uśmiechnie do mnie, nie? Może Crimson? A może Crimson? No, dawaj, dawaj. Dobra, banana, five seven, ale to, to już jest przegrana bitwa, mi się wydaje. Chociaż tutaj mi dało naklejkę za jedenaście złotych. No może chociaż, może się odkuje zaraz. Tutaj mi dało chyba szóstkę, czwórkę. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, tutaj dla niego już dycha. Słabiutko. Okej, tu dla mnie trzynaście. Kurde, nie wiem, szczerze. Nie wiem, chyba wygrałem to. Tak, le-, ledwo, ale wygrałem, ledwo, ale wygrałem. Słaby ten profit z tej bitwy wyszedł. Eee, i co? My mamy od najdroższych sobie weźmiemy. Albo weźmiemy sobie tutaj najlepiej. Od najdroższych klikniemy. Sprzedam wszystko oprócz kosy. I mamy sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Mamy nawet profit. Więc ładnie. Dobra, zrobimy tak. Teraz bitewkę jakąś grubą. Dobra, taką ostatnią grubą bitwę zrobimy. Ostatnią grubą, więc poleci tak. Exclusive, ten, premium, e, Silky, coś tam, Włodar i Angel, Angel. Dobra, lecimy, lecimy taką grubą bitwę i zobaczymy, czy nam może, może fajnie by było, jakby nam oddało coś grubego. Więc uwaga. Dołącz do Bot Crusher. I lecimy. Pierwsza skrzynia, Exclusive. O nie. <laughs> Nie.
To już, to już jest chyba pozamiatane. Nie, to już nie może tak być. On ma już siedem stów ponad. Nie, nie. O! sześć stów na mnie. Dobra, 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 dobra. Nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Tylko kurde, za mało dalej. Ponad stówę jakby mi dało. Kurde, dla niego. No niestety. No niestety, widzowie, odcinek dzisiaj na zero. Eee, ale no co, no mamy kosę, tak? Wydropiliśmy kosę, więc fajnie, zawsze koska na plus. No i co? Pamiętajcie, że z kodem Kosior macie plus pięć do wpłaty oraz darmową skrzynkę Milspeka. Zapraszam was na mojego Discorda, mojego Twitcha, macie linki w opisie. Eee, I zachęcam do komentarza, łapki w górę i subskrypcji. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdro.